Aktorka Anna Nehrebecka, znana z filmów Ziemia obiecana czy Rodzina Połanieckich, od kilku miesięcy zmaga się z chorobą nowotworową. W najnowszym wywiadzie dla Onetu poruszyła tematy, które wstrząsnęły opinią publiczną Kościół, wiarę i prawo do godnej śmierci. To całe unieważnianie małżeństw wybranym, którzy mają czelność pouczać nas, jak żyć. To nie jest już mój Kościół, powiedziała szczerze. Dodała, że modli się dziś w domu, a Kościół, który znała w latach osiemdziesiątych, był miejscem wsparcia i wolności. Teraz widzę tylko upojenie władzą, podsumowała gorzko. Nehrebecka odniosła się też do eutanazji, podkreślając, że każdy ma prawo decydować o sobie. Mój ojciec umierał na moich rękach. Utrzymywanie kogoś przy życiu za wszelką cenę to egoizm. Pozwólcie mu umrzeć. Zapytana, czy poparłaby prawo do eutanazji, odpowiedziała krótko i stanowczo. Tak, uważam, że to prawo człowieka. Jej słowa wywołały ogromne poruszenie w sieci. Dla jednych to głos odwagi, dla innych kontrowersja.